Siemanko, siemanko, witam serdecznie na kanale. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się cenom komputerów na portalu OLX. Sprawdzimy, czy znajdziemy coś ciekawego, używanego w niskiej cenie. Zapraszam na odcinek i lecimy z tematem. Na początek wbijamy sobie na OLX-a. Ja szukam z Łodzi i dodatkowo od 600 do 2000 zł w promieniu 30 km. Zobaczymy, czy znajdzie się jakiś sprzęt w okazyjnej cenie. Lecimy, przeglądamy, więc jesteśmy już tutaj na OLX-ie. Na początek wyświetla nam się komputer Ryzen 5. Super zestaw. No, brzmi ciekawie. Super zestaw za 2000 zł. Co my tu mamy? No, widać jak na zdjęciach, że głośniki nawet są, klawiaturka, myszka. No i oczywiście mamy peceta. Tutaj widać, że kablologia nawet całkiem nieźle spięta, jakiś dysk SSD. No, nie wygląda to źle na pierwszy rzut oka. Jakiś GTX jest wrzucony, także w cenie 2000 zł można szukać na pewno z RTX-em komputera. Ale dobra, zdjęcia zdjęciami. Zobaczmy, co tutaj ma do zaoferowania Piotr. Specyfikacja. Płyta główna Gigabyte B450 Elite, RAM 24 GB. Karta dźwiękowa. Och, nawet jest karta dźwiękowa Asus Xonar. Ryzen 5 2600, także to już trochę słaby procesor, bym powiedział, jak na te czasy. Moim zdaniem taki Ryzen 5 3600 to jest minimalny pod AM4. Najlepiej by było w ogóle taki komputer w takiej cenie kupować z Ryzenem 5 5600, to już byłoby spoko. Karta graficzna GTX 1660 OC. Co mogę powiedzieć? Dwa dyski SSD po 256 GB, także licho, bo jak zainstalujemy system, to 256 GB może być już trochę za mało, a zwłaszcza jeżeli używamy jakichś programów do edycji wideo, to zdecydowanie może bardzo szybko skończyć nam się miejsce. Co mogę powiedzieć na ten temat? Według mnie taki komputer jest wart maksymalnie 1100 zł.
No, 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 nigga.
A ty, drogi widzu, jak myślisz? Ile może być wart taki zestaw? Możesz dać znać w komentarzu. Jestem ciekaw, ile może kosztować taki zestaw komputerowy twoim zdaniem. Lecimy sobie kolejne ogłoszonko.
Tutaj mamy i7, 16 GB RAMu, dysk 480 GB SSD, jakaś grafika Nvidia, RGB, 1350 zł. No widać, że RGB świeci, świeci się komputer, świeci się komputerek. No widać, że kolorowy jest. No dobra, kolorowy, kolorowy komputery. Zobaczmy sobie jednak specyfikację, bo to nas interesuje najbardziej. Komputer do grania w Full HD, Intel Core i7, ale nie ma opisanego. A jest opisany, jaki to jest procesor. i7 3770 trzeciej generacji, 8 GB RAM DDR3. No powiem Wam, że to jest pretendent do komputerowego szaleństwa. Możemy go tutaj przypiąć. Jeden i drugi tutaj sprzedający. Widać, że no, albo na cenach się nie znają, albo się znają dobrze i chcą nam ożenić chłam. Za 1350 zł to już można kupić komputer z Ryzenem 5 3600 i z jakimś RTX-em 2060 to minimum za taką kwotę, a tutaj mamy no naprawdę starocie pod DDR-ki trójki. Ten komputer jest wart maksymalnie 600. Tak szczerze powiedziawszy, jeszcze zobaczmy, jaka to jest grafika. Karta graficzna Asus Strix Rock 6 GB DDR5, ale nie ma napisane, jaka karta graficzna. Także dajcie znać, jak oceniacie ten komputer, ile powinien być wart waszym zdaniem. Jestem ciekaw, naprawdę jestem ciekaw, co napiszecie w komentarzach. Dobra. Używany w pełni sprawny zestaw gamingowy. Aż się boję wejść w to ogłoszenie, bo jak widzę zestaw gamingowy, to będzie zestaw kolorowy gamingowy. Tutaj zdjęcie, no widać, że świeci się naprawdę, no łach, perełka, jak perły w oceanie. Co my tutaj mamy za sprzęcior? Jestem ciekaw, za 1500 MSI A320M, płyta główna, to już starocie płyty główne, Ryzen 5 2600, no to dużo lepiej na pewno niż ta i7. RAMu, mało, dużo RAMu mamy, ramy drogie teraz, drogie ramy, tutaj dużo RAMu wrzucili, 32 GB RAMu, dysk SSD 500, no to spoko, HDD nawet 1 TB, także trochę miejsca jest, ale karta graficzna, uwaga,
No! No!
karta graficzna GTX 1050 Titanium 4 GB, także no jedynie zasilacz spoko 650, ale za 1500 zł to na pewno nie. Taki komputer z tym GTX-em to nie jest wart tysiaka nawet, myślę, że. Także idziemy sobie dalej. Idziemy sobie dalej. Oczywiście możecie też dawać znać, ile takie zestawy są warte według Was. Tutaj za 9000 jakiś komputer.
Ryzen 7 9800X 3D i RTX 5070 Titanium <laughs> za 9749 zł. No, szaleństwo. Szaleństwo cenowe. Komputer gamingowy, dwie karty graficzne. Zobaczmy, jakie to karty graficzne tutaj w tym komputerze gamingowym. Uwaga, za 1500 kolejny komputer. O, jeszcze lepiej. To jest dopiero hit. Za 1500 zł. Dzisiaj same hity są. No naprawdę. I piątka 4690K czwartej generacji. No to powiem Wam szczerze, że nawet ta i7 już by była lepsza. 3770 chyba. O ile się nie mylę. Możecie mnie poprawić, jeżeli się mylę. Bo lecę z pamięci. 16 GB RAM DDR3. Chociaż RAMu trochę więcej, ale jaką kartę wstawili? RTX 4060. Jeszcze gratis jest. Gratis karta GTX 760. No, ewidentny bottleneck z RTX 4060. Powodzenia. Jeżeli sparować taki procesor, no to no naprawdę na wydajności dużo stracicie. Bottleneck gwarantowany. Takich komputerów nie kupujemy, bo oprócz tej karty graficznej to tak naprawdę tutaj jest elektrośmieć. Chyba że ktoś kolekcjonuje starocie. Dobra, kolejny komputer. No, co ogłoszenie to lepsze. Dzisiaj to są dobre, dobre, dobre żarty. Mini komputer to nie jakiś maczek, jakiś procesor w ogóle. Za 1600 z GTX 1080, zobaczmy, dajmy mu szansę może, ale 1600 zł z GTX 1080 to naprawdę jest już bardzo dużo. Zobaczmy sobie zdjęcia, przejrzyjmy sobie. No, wygląda to schludnie, na jakimś dywaniku tutaj jest. Widzę, że no, kablologia no, całkiem ładnie, ale dobra. Wygląd wyglądem, ale zobaczmy, pokaż kotku, co masz w środku. A w środku jest i trójeczka 10105F. Także nic specjalnego. I trójka taka to słaboszczak. Wcześniej wspomniany GTX 1080, 8 GB, 16 GB RAM. No to dobrze, że jakieś ramy są. Dysk 500 GB. Zasilacz 500 za 1600, no nie, no z tą kartą graficzną mówię, to 1100 do 1200 zł jeszcze można zapłacić, ale to jest naprawdę, naprawdę zbyt dużo. Komputer Atari. Atari? Atari. O, cały zestaw Atari możecie sobie kupić, patrzcie. Tutaj takie zabytki nawet są na OLX-ie dzisiaj wystawione. Proszę bardzo, jakiś Jakieś nawet oprogramowanie. No elegancko. Klaster na dyskietki. No możecie sobie kupić komputer na dyskietki za 1500 jedyne złotych. Także idziemy dalej. Idziemy dalej. Lecimy jak burza. I piątka 7600K i GTX 1070 Titanium 16 GB RAM za 1500. No naprawdę poszaleli tutaj w tej Łodzi, w tym łódzkim, to już kurde im się w głowach poprzewracało naprawdę. <laughs> Jaja jak z berety są. Ojejkuś, no naprawdę, no ostro, ostro lecą. Kolejny komputer Infinity i piątka 9400F, 16 GB RAM za 1700, no naprawdę, no to są ceny z kosmosu, no nie wiem, skąd oni wzięli, chyba kurde polecieli z tym pierogiem, jak on tam miał, <laughs> Sławoszem chyba polecieli, odlecieli, poszli, o Jezus Maria, szkoda gadać. MSI RTX 2060, ale no co to po tej 2060, jak jest i piątka 9400F, no nie najgorzej, nie najgorzej, no w sobie tego RTX-a wstawili. Dajmy szansę temu komputerowi, no zasilacz 550 W, dysk 480, jakaś płyta główna biedna, ale jeszcze dysk 2 terabajty, no to spoko. Ale za 1700, no to nie, to zdecydowanie nie, no mówię, no taki komputer, no jakby 1300 chciał, to z braku laku jeszcze można by było dać. No co wy o tym myślicie? Jestem ciekaw. Jestem ciekaw, jakie macie o tym zdanie. O, i siódema 2600K GTX 1060, 12 GB RAM za 1300. No to są kurde. <laughs> Nawet nie klikam w to ogłoszenie, bo to jest naprawdę. Z GTX 1660 i piątka 12400 pewnie F za 1700, a zobaczymy, jakie bebechy jeszcze inne ma. No trochę lepsza i piątka. No szkoda, że nie ma tutaj RTX-a. Niby monitor, klawiatura jeszcze jest do tego za 1700. No zobaczmy zdjęcia może. No jest jakiś monitor, jest jakaś klawiatura chyba mechaniczna. Cały zestaw jest. I piątka 12 generacji, 16 GB RAMu z tego co widzę i dysk chyba 500. Za 1700 z monitorem. No ciekawe, jaki to monitor jest też, nie? Co to jest? Widzę po rusku, cyrylicą napisane. Za 1700, no szkoda, że GTX 1660, jakby jakiś RTX był, to jeszcze można by było się zainteresować, ale bez RTX-a to tak naprawdę z tym GeForce'em to kartę zmienić jeszcze trzeba dopłacić. Trochę za drogo. Trochę za drogo. Komputer all in one. Nie będziemy w to wchodzić, bo to są mało wydajne śmieci. Tutaj z GTX 1660S i RX 580, Ryzen 5, lepszy od laptopa za 1850. Co to za bzdury?
To bzdury, ale no akwarium potężne, potężne akwarium tutaj jest na zdjęciach. Aha, GTX 1660 Super albo RX 580, aha. Czyli do wyboru jest możliwość wybrania łaskawie Ryzen 5 3600, ale możliwa dopłata, to widać, że kombinatorek informatyk, wesoły informatyczek Tadek, a to znam takich łobuziaków, to nie jeden taki to był kombinator, później ci wyjdzie, że ten komputer, rozumiesz, kosztuje z 2,5 klocka, jak będziesz chciał trochę te lepsze parametry mieć, a jakie ma to konfigurację, a ty łobuzie, ty B-Komp, proszę bardzo, jak się nazwał na OLX-ie, oho, ho. Tutaj jak ładnie opisane wszystko. No. Ile taki komputer może być wart? No na pewno nie 1850, no to są jaja, no mówię. 1100 to maks. Nie wiem, skąd te ceny biorą. Komputer gamingowy okazja, nawet bez zdjęcia jest. Takie to okazje, to ja tniutniam. Tutaj gamingowy, wszystkie te gamingowe, uważajcie w ogóle, jak wchodzicie w gamingowe komputery, to naprawdę to już jest od razu z góry podejrzane to ogłoszenie. I piątka 8500 RTX 2060 za 1900. No te ceny powiem wam, że to już chyba lepiej to Atari kupić. Kurczę pieczone. Komputer gamingowy kolejny, dobra, stacjonarny, spoko Lombard, z Ozorków. Zobaczymy tego gamingowego i tego z Ozorkowa, tego z Lombardu. To jest pierwszy z Lombardu. Zobaczymy, co ma. O, spoko Lombard. Zobaczymy, czy taki spoko jest. 11400F i piątka RX 6600. No, tutaj lepsza już jest karta graficzna zdecydowanie. HDD 1 TB i SSD pół terabajta, no to spoko. Co mogę powiedzieć? Jak to z RAM-em wygląda? Ile tu tych RAM-ów jest? Tu nie ma napisane ile RAM-ów? No nie widzę ile RAM-ów. Chyba nie napisali ile RAM-ów. Ciekawe ile RAM-u. Ale tego się nie dowiemy. Za 1800 zł no też przepłacone, wiadomo. No. Taki komputer to właśnie 1500 zł to jest maks, ile można za to dać, jak ma 16 giga RAM-ów, nie? To jest maks, ile można dać. Tutaj 1800 to jest spoko Lombard. No nie jest to jakiś maksymalny scam, no ale to więcej niż 1500 to w ogóle nie ma sensu. No RX 6600 jeszcze pogracie sobie, także już trochę lepiej, trochę lepiej. Możecie dać znać, ile wy byście dali za taki zestaw, albo ile skomponowanie z podzespołów kosztuje w obecnych czasach. Zobaczmy sobie za dwójkę, czy to jest coś lepszego, czy to jest jakieś świństwo. A tutaj mamy komputer RTX 3060 i piątka 11 generacji, ale nie wiadomo jaka. SSD 2 512 960, 16 GB RAM, płyta główna B560 za 2000. No to to by był, myślę, że jeden z najbardziej wydajnych tych komputerów. Za dwójkę pani Małgorzata sprzedaje, jakby się potargować trochę, no to już jest lepiej. 16 giga RAMu, no Kurczę, za 2000 zł to nie ma tragedii. Myślę, że 1600, 1700 można by było dać. Nie ma źle, nie ma źle. Naprawdę akurat tutaj nie ma źle. Widzę, że wysyp jest tych GTX-ów 1660 Titanium, to ludzie po świętach zmieniają chyba po prostu na lepsze i całe komputery już sprzedają, bo wiedzą, że procki też by się przydało wymienić. No i to jest i5 9400F, GTX 1660 Titanium za 1600. To jest za drogo. Zdecydowanie za drogo. Jakaś i7 z RX-em 6600 za 1700 zł. Zobaczmy, jaka to i7 jest. To jest ciekawe, której generacji, bo wygląda jak Predator ten komputer. Taki trochę Predator. Ciekawa obudowa w ogóle, tu z boku ma jakieś wyjścia. Także ciekawa sprawa, ale zobaczmy, jaka i7. 7700 i7, no to już słaba. Siódmej generacji, także te wcześniejsze komputery były dużo lepsze niż ten, przynajmniej wydajnościowo nie ma co się pakować. W ogóle i5 i 7 poniżej 10 generacji to lepiej już się w to nie bawić. Dobra, no i co tutaj jeszcze mamy? Komputer gamingowy za 1900, ale i trójka 12 generacji RTX 2060 to już nie będziemy nawet patrzeć, bo to jest za drogo. Jakieś tam Dell do gier i 7 znowu 7700 i to jest RX 480 za ile? Ile? 1700 zł. Chyba za 700. To już by było ok. Dobra. Zobaczmy sobie dalej. I piątka 10400F, GTX 1650 za 1099, ale nieaktualne. Nieaktualne ogłoszenie. No prawie uczciwe. No, za 900 może to by było spoko. Komputer stacjonarny Ryzen 5 podzespoły na gwarancji. Dobra, zobaczmy tego Ryzena 5 za 1950, ale widać, że Bida Edition płyta główna. Ryzen 5 3600, B450 ASRock, 2 razy 8 GB DDR4, RX 6600, za ile? Za 1950? No nie, no to takie komputery, no mówię, to jest max 1500, to jest oporowo. Ile można za to zapłacić, no. Widać, że dorobkiewicze, zarobkiewicze poskładali złomy. Tu jest taniej coś za 1670, też Ryzen 5 3600, RX 6600. To już bardziej ta cena zbliża się do uczciwej ceny. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. I 16, 2 razy 4 GB RAMu, czyli kurde 8 GB RAMu. A ile tu jest w ogłoszeniu napisane? Aha, 8 GB RAMu, czyli znowu RAMu. Sprzedali ramy, bo drogie <laughs> i resztę pozbywają się. Jakieś stare dali DDR-ki czwórki 2400 MHz.
Za 1670, no to z 8 gigami RAMu to myślę, że to jest warte ten zestaw, no jakieś 1300 to maks, ile można by było dać po prostu. No. Taka jest szczera moja opinia. I już tak szczerze mówiąc, to by było na tyle. Nic ciekawego już tutaj nie ma. Jeszcze tutaj jest XCOM GTX 1660 i piątka 9400 za 1500, ale nic ciekawego nie udało się znaleźć. Także wyglądają właśnie komputery z OLX-a w obecnym czasie. No, szału nie ma, dupy nie urywa, drożyzna. Uważam, że w tym momencie nic mnie nie zainteresuje, abym coś chętnie kupił. Dziękuję bardzo za uwagę. Jeżeli filmik się podobał, zostaw łapkę w górę dla podbicia zasięgu, a będziemy robić więcej tego typu materiałów. Trzymajcie się ciepło, pozdro i do następnego. Ahoj, kapitanie.